Witajcie, widzowie, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj to jest moje pierwsze Q&A, na którym będę odpowiadał wasze pytania i po prostu odpowiem na wasze pytania, no. Więc pierwsze pytanie, jakie chciałem wziąć, to jest od użytkownika AC210 i jego pierwsze pytanie to jest, co sądzisz o Discordzie? A jeżeli chodzi o aplikację, to no może być, no. Kontaktuję się z innymi, czasami używam, czasami nie. Zobaczmy kolejne. Roblox czy FNF? No Roblox najlepszy. <laughs> Pokażesz twarz? Na 15 tysięcy subów pokażę twarz moją. W jakim programie rysujesz? Krita. Pokemony czy Mario? Mario. <laughs> Będziesz robić coverki do FNF? Jak się nauczę robić muzykę, to tak. Jaka jest twoja ulubiona gra? No ciężko powiedzieć, ciężko, mam dużo ulubionych gier. Mogę, nie wiem, jaka jest najlepsza moja ulubiona gra, ale jak lubię gry, to jest chyba... W sumie mógłbym wymienić, że po prostu moja ulubiona gra to Mario, no, Roblox, oprócz tego jeszcze Minecraft, jak stare czasy. To były czasy i tam inne gierki. Zobaczmy drugie pytanie, które wylosowałem randomowo. Jest od Nori te pytania. Pierwsze pytanie to jak wpadł Ci pomysł na nick? No cóż, mogę powiedzieć wam historię, że po prostu jak siedziałem sobie podczas tworzenia konta, to tak myślałem, jaki nick jest może być całkiem oryginalny. Więc patrzyłem na kanał, ktoś ma taki nick. No i którzy mieli, albo po prostu nikt miał po prostu napis Animation bez jakiegoś dopisku z imieniem jego, nie? To ja po prostu dam i tak powstał po prostu mój nick. Drugie pytanie od niego to jest, czy będziesz nagrywał animacje takie typu Tomega 16, Tomega 16? Nie znam typa, ale możesz mi dać link do jego kanału, to zobaczymy. Jak masz na imię, Miłosz? Kolejne pytanie jest od Blackus Gamera. Pierwsze pytanie, wolisz nagrywać film z kimś czy sam? To zależy. Jak czasami chciałem, jak chcę powiedzmy z kimś nagrywać filmy, to tak, czasami chcę sam. To po prostu ode mnie zależy. Jaki jest twój ulubiony kolor? Niebieski życiem. Co sądzisz o Friday Night Funkin'? Ta gra kiedyś była dobra, a teraz już wymarła. Ta gra jest spoko, no ale już no wymarła już niestety. Czwarte pytanie. Wolisz Mario czy Sonika? Mario życiem. Jak już odpowiadam, to wolę Mario bardziej trochę. Panu mi bardziej pasuje. Czemu chcesz mieć kanał na YouTubie? Tak naprawdę założyłem kanał na YouTubie, ponieważ chciałem udostępnić swoją pasję, jakie gry gram. Po prostu, żeby dawać wam, żebyście się dobrze bawili, jak oglądając moich filmów. Szóste pytanie, to jaka jest twoja ulubiona konsola?
PlayStation leży w serduszku, ale czy Nintendo? Nie wiem. Trochę mi pasuje PlayStation i to. Jaka jest twoja ulubiona gra? No cóż. Kiedyś moja ulubiona gra to było Minecraft, jeszcze jak byłem trochę mniejszy. A teraz to ciężko powiedzieć, no. Jaki jest twój ulubiony YouTuber? To też jest trudne pytanie, ponieważ mam wiele dużych ulubionych YouTuberów. Na szczęście, że nie oglądam tych, dla tych, co... Nie oglądam YouTuberów, co nagrywają content dla pięciolatków, ale po prostu lubię niektórych YouTuberów, których oglądam. Czy lubię szkołę? Czy lubię szkołę? Nienawidzę szkoły. Nie lubię szkoły. Co robisz w wakacje? No, wakacje normalnie, jak powiedzmy, normalnie wakacje, jeżeli poza domem, to po prostu gdzieś jadę poza domem, no i wiadomo. A normalnie w domu co robię w wakacje, to nagrywam filmy, albo nie wiem, po prostu siedzę i nic nie robię. Pokażesz, jak wygląda twój komputer. No cóż, pewnie pokażę ci, jak wygląda mój komputer. Więc widzowie, tak wygląda mój komputer. I tak to jest laptop, ale spokojnie, to jest dobry laptop. Very good. Działa mi bardzo dobrze, mogę na nim nagrywać normalnie film, montować film, wiadomo. I możecie po prostu sobie popatrzeć, jak wygląda. I też podam wam na ekranie specyfikację, więc jest. Dobra, wracamy dalej. 12. pytanie to jest: smutno ci, że jest, że... <coughs> Smutno ci jest, że za niedługo koniec wakacji? No, niestety tak. No ale to trzeba to przetrwać. 13. pytanie to w jaki trybie grasz na Roblox? Ogólnie to, co lubię grać na Roblox, to Roblox, ale Roblox to też śmiesznie brzmi. No ogólnie lubię grać, nie wiem, Arsenał, strzelanki, wiecie, ale też oprócz tego no dużo mam po prostu tych trybów ulubionych. Lubisz nagrywać film na YouTubie? Of course. Lubisz swoich widzów? Lubię. Kolejne pytanie jest od zmutowanego Mr. Kacpra Mossa. Co sądzisz o Alien 86?
Mi nie przeszkadza, może być.
<laughs> Teraz pytanie z Discorda od Tertu, bo zapytałem pytanie, bo było za mało pytań. Pierwsze pytanie od niego to jest pierwsza ulubiona gra? Jeden, po prostu ulubiona gra. No,
już odpowiadam na te pytanie.
Czy lubisz pociągi? Lubisz pociągi? Tak. Kolor włosów? Brązowy. Jakie gry byłeś fanem, jak miałeś 7-9 lat?
Jak miałem 7-9 lat, to Minecraft. No, Mario. 5 Lipton. Super pytanie. Odpowiedź Lipton. Więc to są wszystkie pytania, które przygotowałem dla was, więc jeżeli podoba wam się taki Q&A, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli wam się on nie podoba, to dajcie łapkę w dół. I widzimy się jutro albo za kilka dni, jak nie będzie mi się chciało nagrywać. Cześć!